Kochana duszo, weź spokojny wdech, bo dziś poruszymy temat, który wiele osób nosi w sobie cicho, czasem latami, nawet wtedy, kiedy nie mówi o tym nikomu. To pytanie, dlaczego nie czuję żadnej więzi z religią, w której mnie ochrzczono? Czy to ze mną jest coś nie tak, czy chrzest się po prostu nie przyjął? I odpowiedź, choć zaskakująca, jest prosta i pełna ulgi. Co to znaczy, że chrzest się nie przyjął? W duchowości nie chodzi o ważność rytuału, nie chodzi o to, że coś wykonano źle, chodzi o zgodność energetyczną. Każdy rytuał w każdej tradycji świata działa tylko wtedy, gdy spotkają się trzy elementy. Intencja wykonującego, konstrukcja energetyczna obrzędu, zgodność duszy z polem tej tradycji. Jeśli brakuje jednego z tych elementów, rytuał nie osadza się w polu człowieka. Nie jako kara, nie jako błąd, jako brak rezonansu. Tak samo jak muzyk nie zagra melodii na instrumencie, który nie stroi z jego tonacją. Dusza ma swoją tonację i nie każda tradycja brzmi z nią w harmonii. Skąd wiesz, że matryca religijna się nie osadziła? Są cztery bardzo wyraźne znaki. Po pierwsze, silny dyskomfort w miejscach kultu. Nie lęk, nie bunt, ale poczucie obcości, tak jakbyś przyszła do domu, który jest piękny, ale nie jest twój. Po drugie, uczucie ciężaru przy symbolach. Nie dlatego, że coś jest złe, ale jak wtedy, gdy zakładasz ubranie, które nie pasuje do twojej skóry. Po trzecie, spontaniczne odrzucanie rytuałów, nie ze snobizmu, nie z przekory, z głębi duszy, jakby twoje wnętrze mówiło, to nie jest moja ścieżka. Po czwarte, poczucie własnego Boga, źródła, siły, które istnieje niezależnie od tradycji. Czujesz obecność, czujesz prowadzenie, ale nie przez struktury religijne i to jest największy znak. Dlaczego niektóre dusze nie przyjmują chrztu energetycznie? Bo należą do innych linii duchowych. Na świecie istnieją dusze rodowe, silnie powiązane z religią przodków, dusze wolne, niezwiązane z jedną tradycją i kapłańskie. Dusze pamięcią stare, które były w wielu tradycjach wcześniej, I dusze niosące archetyp strażnika ziemi lub strażnika wiedzy. Te dusze czasami wiedzą, to, czego próbujesz mnie nauczyć, nie jest moim językiem i to nie jest brak pokory, to jest pamięć. Twoja dusza pamięta swój język, a chrzest w takiej sytuacji nie przyjmuje się, bo nie trafia na glebę, która go przyjmie. Tak jak ziarno róży nie wykiełkuje w wodzie, potrzebuje ziemi. Dusza potrzebuje rytuału zgodnego z własną tożsamością. Czy to oznacza, że ktoś nie należy do żadnej tradycji? Nie, to oznacza, należysz do tej tradycji, z którą twoja dusza rezonuje. To może być stara tradycja natury, tradycja słowiańska, mądrość Celtów, nordycka ścieżka, duchowość wschodu, uniwersalne połączenie ze źródłem lub twoja własna indywidualna ścieżka duszy. Świat duchowy jest szerszy niż jakakolwiek religia i każda tradycja to jeden pokój w wielkim domu, a nie każdy pasuje do każdego pokoju. Jeśli nie czujesz się związany z tradycją, w której cię ochrzczono, to nie dlatego, że coś poszło źle, to dlatego, że twoja dusza nie przyszła tutaj, aby iść tą drogą. Dusza nie przyjmuje tego, co nie jest jej przeznaczeniem. Dusza zawsze wróci do swojego języka, swojego źródła i swojej wibracji, nawet jeśli nie była uczona jej słów. Twoja ścieżka duchowa nie zaczęła się w dniu chrztu, ona zaczęła się dużo wcześniej we wcieleniach, które cię ukształtowały, w rodzie, który cię prowadzi, w misji, którą tu przyniosłeś. A chrzest, on tylko dotknął powierzchni. Twoja dusza poszła głębiej. Jeśli chcesz sprawdzić, jaką tradycję duchową niesie twoja dusza i do jakiego pola naprawdę należysz, zostaw swoją datę urodzenia w komentarzu pod filmem, a pełną analizę duchowej linii, misji i pamięci duszy zamówisz na www.lunaris.wroclaw.pl.